7 maja w Auli Kryształowej SGGW odbyło się 39. spotkanie Międzyuczelnianego Klubu Profesorskiego dla Rolnictwa i Wsi, współorganizowane z Fundacją Nauka i Edukacja dla Agrobiznesu. Prelegentem był profesor Leszek Balcerowicz, były wicepremier i minister finansów, przewodniczący Rady Forum Obywatelskiego Rozwoju. Rektor SGGW profesor doktor habilitowany Alojzy Szymański, witając profesora Leszka Balcerowicza, podkreślił jego wkład w rozwój gospodarczy kraju. Profesor Szymański nawiązał w swej wypowiedzi także do działań władz uczelni oraz programów nauczania na poszczególnych wydziałach SGGW, których zadaniem jest jak najlepsze przygotowanie studentów do późniejszej pracy w wyuczonym zawodzie, a także do dobrego wykorzystania osiągnięć nauki w praktyce.
Panie Profesorze, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na dzisiejszym spotkaniu. Spotkaniu bardzo istotnym, bardzo ważnym. Będzie dzisiaj referat pana profesora Leszka Balcerowicza, premiera naszego rządu, profesora zaprzyjaźnionego z naszą uczelnią. Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego jest tą uczelnią, gdzie realizowana jest misja składająca się z wielu elementów, bo to nie tylko dydaktyka dająca dyplom młodemu człowiekowi, ale również i nauka, i wyniki tych badań wdrażane do gospodarki, i innowacyjność. Ale wszystko to powinno być przygotowane w taki sposób, by było potrzebne dla aktualnie rozwijającej się gospodarki naszego kraju. I dlatego tu zapraszamy takie osobistości, by nam doradziły i byśmy my mogli usłyszeć, co jest istotne, co jest ważne. Dlatego bardzo gorąco dziękuję, panie profesorze, za to, że pan przyjął to nasze zaproszenie. Bardzo serdecznie witamy.
Profesor Leszek Balcerowicz wygłosił referat pod tytułem Odkrywając wolność, a uczestnicy spotkania mieli także okazję do zakupu jego najnowszej książki zatytułowanej Odkrywając wolność przeciw zniewoleniu umysłów. Zarówno wykład profesora Balcerowicza, jak i jego książka mają na celu wprowadzenie pojęcia wolności do dyskursu politycznego w Polsce. Mają być swoistym manifestem współczesnego polskiego liberalizmu oraz powrotem do korzeni tej ideologii, sprzeciwiającym się działaniom skrajnie antywolnościowym poszczególnych polskich rządów, pozornie deklarujących przywiązanie do orientacji wolnościowej. Spotkanie profesora Balcerowicza ze społecznością SGGW miało na celu edukację obywatelską, a nie zawodową. Miało zachęcić młodych ludzi do korzystania z praw obywatelskich wynikających z demokracji oraz wskazać, że każdy obywatel powinien stać na straży tych praw. Wykład profesora Balcerowicza cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem studentów i wykładowców Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie.
W jakim stopniu te refleksje, które pan profesor wyraził, które dotyczą państwa i które ograniczają, mają wpływ na ograniczenie wolności osobistych, dotyczą także Unii Europejskiej jako organizacji, która w jakimś stopniu też aspiruje do roli państwa?
Wykład cytatami na temat OFE i chciałem zapytać o taką kwestię. Otóż dla mnie jest ten problem prywatny, publiczny. Według Pana jaki charakter jest tych środków? Czy one są prywatne, czy są to pieniądze publiczne?
Po prelekcji uczestnicy spotkania mieli szansę zarówno zdobyć dedykację i autograf profesora Balcerowicza, jak i podzielić się z nim osobistymi refleksjami na temat wygłoszonego referatu.